Firma D V S ma przyjemność przedstawić Państwu nowoczesny znak D sześć. Projekt znaku powstał we współpracy z samorządami oraz instytucjami odpowiedzialnymi za utrzymanie dróg gminnych, miejskich, powiatowych i krajowych. Wielokrotnie zaokrąglony, bezpieczny profil obudowy znaku został zaprojektowany z precyzyjnie dobranego stopu aluminium, który jest bardzo wytrzymały i pochłania siłę uderzenia w przypadku kolizji. Specjalne przetłoczenia i zaokrąglony kształt zwiększają bezpieczeństwo bierne oraz powodują dużo mniejsze uszkodzenia w przypadku kolizji w porównaniu do standardowego kasetonu wykonanego z profilu reklamowego. Poliwęglanowe równomiernie oświetlone lico znaku skutecznie odpiera ataki wandalizmu. Konstrukcja znaku umożliwia zamontowanie czujników ruchu, które regulują jego jasność w przypadku pojawienia się pieszego w okolicach przejścia. Nowo zaprojektowane podświetlenie przejścia zwiększa bezpieczeństwo pieszych dzięki użyciu bardzo efektywnych, niezwykle jasno świecących diod L E D oraz soczewek o laboratoryjnie dobranych kątach świecenia. Regulowane ramię skrętne przymocowane do znaku za pomocą czterech śrub skutecznie chroni znak przed silnym wiatrem, a jednocześnie umożliwia precyzyjne ustawienie znaku. Konstrukcja bezpiecznego znaku D sześć firmy D V S umożliwia montaż w kilku konfiguracjach. Zastosowanie dwóch znaków przed przejściem dla pieszych umożliwia dokładne oświetlenie sylwetki pieszego na pasach. Odpowiednio zaprojektowane soczewki przy podświetleniu przejścia podświetlają pieszego i nie oślepiają kierowców. Czujniki ruchu wychwytują pieszego i rozjaśniają podświetlenie. Sygnał przekazywany drogą radiową do drugiego znaku również rozświetla go do pełnej jasności. Takie działanie powoduje szybszą reakcję kierowcy i zmusza do pilnego obserwowania okolicy przejścia. Jasność podświetlenia jest nawet czterokrotnie większa od tradycyjnych rozwiązań, co gwarantuje większą widoczność nawet w trudnych warunkach pogodowych. Ten sam sposób podświetlenia można również wykorzystać przy przejściu bez azylu. Innym nieco tańszym sposobem jest montaż jednego znaku nad środkiem przejścia dla pieszych. Czujniki są umieszczone bezpośrednio na znaku. Podświetlenie znaku posiada regulację, która umożliwia rozszerzenie obszaru podświetlanego, dzięki czemu jesteśmy w stanie dostosować podświetlenie do Państwa potrzeb. Podświetlenie przejścia mogą Państwo regulować na szerokość do trzynastu metrów, co z pewnością spełni wymagania większości przejść dla pieszych. Podświetlenie przejścia dla pieszych ma również możliwość regulacji w drugą stronę, umożliwiającą podświetlenie przejścia o szerokości do siedmiu metrów lub przejścia i drogi rowerowej. Zastosowanie nowatorskiego sterownika i wysokosprawnych diod L E D skutecznie powoduje, iż znak jest bardzo oszczędny w poborze prądu i można go stosować również przy zasilaniu solarnym, uzyskując autonomię na poziomie dwustu pięćdziesięciu godzin lub dłuższą według życzeń klienta. Wszelkie parametry znaku, na przykład jasność znaku i podświetlenia przy braku pieszego, jasność, gdy pieszy znajduje się w okolicach przejścia, długość czasu świecenia, jasność w zależności od pory dnia i wiele innych, można regulować bezprzewodowo poprzez odpowiednio zabezpieczone łącze Wi-Fi za pomocą laptopa, tabletu lub telefonu komórkowego z dedykowanym oprogramowaniem. Istotną zaletą znaku jest wodoszczelność. Wpływa to na jego bezawaryjność, a dodatkowo firma D V S daje Państwu długoletnią gwarancję. Technologia, bezpieczeństwo D V S. D V S. Znak w dobrym kierunku.